Dobra, teraz jest, yy, teraz jest plaga, yy, jak oni się nazywają? Plaga tych kurwa Arabów. Teraz jest yy, wokół mnie, jest weekend, jest sobota, wieczór, dwudziesta pierwsza zaraz. Jest duża plaga Arabów. Jest na tyle duża, że oni, e, oni chodzą w krok w krok za mną wszędzie. Ja idę do kibla. E, za chwilę, za chwilę w kiblu są dwie osoby. Idę do, e, idę na dworzec. Za chwilę mam na plecach e, z pięć osób. E, gdziekolwiek się nie ruszałem, typu jakiś, nie wiem, tramwaj, e, czy jakiś e, no inny środek lokomocji. Za chwilę miałem na plecach pełno tych ludzi. Wcześniej tak nie było. Wcześniej tak nie było. E, to się, to się zaczyna wtedy, kiedy jest, e, kiedy jest ten, kiedy inni odpuszczają, po prostu mają jakieś tam wolne czy coś takiego, to wtedy się zaczyna, e, zaczyna grupa arabska przestępcza, zaczynają e, e, te swoje tam e, prześpiegi, nie? Także cały czas, cały czas są problemy, cały czas y, jest śledzenie, nękanie i cały czas e, są, są ludzie, którzy, e, którzy latają za mną e, na zlecenie tam jakiegoś kurwa, jakiegoś gościa, nie, nie wiadomo jakiego. E, ja to tak mówię trochę chaotycznie, bo e, ja to nagrywam, można powiedzieć, e, z partyzanta. Tam tu nie ma, że ja się przygotowałem, że, że jest jakaś tam dykcja i chuj wie co jeszcze. Nie, to wszystko jest tak z partyzanta. No, także e, kończę ten filmik, bo muszę wsiadać do, do pociągu. Także na razie to wszystko.